Na wernisaż tłumnie przybyło wielu gości, bo wystawa była wyjątkowa. Tomasz Najder, fotograf i zarazem autor, chciał przedstawić piękno guzika, które dostrzegł dzięki współpracy z Muzeum Guzików w Łowiczu.
Guzik zostaje wyparty przez różne zabawne czasem przedmioty ze swojej normalnej funkcji i te przedmiociki podszywają się pod funkcję guzika. A to śrubki, a to herbatniki, a to rybki. I to będzie też rozbudowana seria i w przyszłości gdzieś około pięćdziesięciu różnych, zupełnie zaskakujących zdjęć.
Artysta opowiedział również o swoim drugim projekcie przedstawionym podczas wernisażu.
Tu są trzy takie wątki. Jeden to jest ten, który tu widać z tyłu za mną, żydowskie takie tematy, stworzone z figurek maleńkich, kompilacje jakby sytuacji dziejących się na ryneczku w małym, nieistniejącym sztetl. To były do książki robione fotografie.
Tomasz Najder przyznaje, że posiadanie dobrego aparatu fotograficznego nie wystarczy, aby być fotografem. Według artysty dobrze zrobione zdjęcia zależą od duszy człowieka i od tego, jakie myśli i intencje chce przekazać poprzez ukazane zdjęcia.
Co ja mam gdzieś tam w głowie, próbuję przepchnąć przez aparat, żeby mi się znalazło przed, czyli jakby w odwrotną stronę. Nie, nie rejestracja tego, co, co jest zastane, tylko stworzenie jakiejś sytuacji przed aparatem z, zrodzonej w, gdzieś tam w głowie.
Była to świetna okazja do tego, aby przy lampce wina i dobrej muzyce obejrzeć oryginalne prace, a oprócz tego dowiedzieć się więcej o samym autorze.